Co się stanie, gdy dwaj kumple zakochają się w tej samej dziewczynie? Jabłko niezgody jest bardzo gorzkie, ale niestety każdy musi go kiedyś spróbować. <trony> Lupe Fernandez. Co ci powiedział Niko? Mów. Nic. Nie kłam. Co powiedział? Widziałam was. Czyżby? Tak. Dzwonek. Nie ruszysz się stąd, dopóki nie odpowiesz. Spiszą mi nieobecność. Nie jedno. Co Niko mówił o Miguelu? Proszę cię. Znasz go. Jest bardzo skryty. Czy Miguel coś do mnie czuje? Podobno bardzo, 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 bardzo cię kocha. Ale. Co? Ma dużo kłopotów i nie chce się z nikim wiązać. To znaczy, że mnie nie kocha. Nie jestem dość dobra. Nieprawda. Jesteś piękna. Możesz mieć każdego. Powiedz mi, jak przyjaciółka. Chodzi o moje włosy. Muszę zmienić swój look? Za mocno się maluję. Może on nie jest dość dobry. Bzdura, Miguel jest doskonały. Lekcja się zaczęła, musimy lecieć. Czekaj. Nic z tego, jesteśmy spóźnieni. Alicia dzwoniła na moją prośbę. Chciałem was zobaczyć. Naprawdę? Tak. Cudownie, miło to słyszeć. Tak się cieszę. Jestem z ciebie bardzo dumny. Wiem, że będziesz kimś ważnym. Może nawet prezydentem Meksyku. Nie zaczynaj. Niech ci wystarczy, że będę kimś ważnym. Każda twoja decyzja sprawi mi radość. Wiedziałeś o tych listach? Nie. Ale nikomu o nich nie mów. Obiecaj. Będę milczeć jak w grób Chcę poznać tego kryty na złoży. Nie zauważyłam cię. Ślepa jesteś? Teraz śmierdzę twoimi perfumami. Nareszcie ładnie pachniesz. Kochanie. Wieczorem jest impreza. Będę ładnie wyglądać. Dla ciebie. Mogę się trochę spóźnić. Igual voy a Dlaczego? Nieważne. Ktoś na mnie czeka? Kto? stój. Zajdź z biurka. Nie mogę udzielać takich informacji uczniom. Profesor Madariaga będzie zawiedziony. Dlaczego o nim nie wspomniałeś? Jemu udzielę informacji. Zapomniałem. Madariaga ma do niej sprawę. Chcę z nią pogadać.

Szybko. Nieznośny chłopak. Dzień dobry. Cześć. Mam pytanie. Jakie? Przed chwilą wyszedł stąd Miguel. Czego od pani chciał? Pytał, gdzie mieszka ta. Jak ona się nazywa? De Rome, de Julieta. Julieta. Przesłał go Madariaga Bo co? Nic, dziękuję. Dlaczego pytasz? Oto co mój adres? Mówi się, nawet gdybyś usłyszał kojota wycie, niewiele zmieni się twoje własne życie. Prawda? Trochę inaczej. Gdy ktoś usłyszy, Kojota wycie, zmieni się albo nie jego życie. Wielkie dzięki. pan. Co to było? Nie, niemożliwe. Jest pani pewna? Prawdę mówiąc, jestem trochę zaskoczona. Chcę jeść. Już kończę. Dziękuję, do widzenia. Kto dzwonił? Alma. Alma. Spytała, jak było w szkole. Jak ci poszedł egzamin? Bardzo dobrze. Super. Dasz mi jeść? Umieram z głodu. Dzwonili ze szkoły. Dlaczego opuściłeś lekcję? Co się stało? Młodzi są beznadziejni. Wszystko gubią. Pani dokąd? Do dyrektora. Chodzi o zapisy. Tam, w prawo. Dziękuję. Znalazłam książkę, przejrzyj ją. Może jest podpisana.

Coś nowego? List do ciebie. Wilgotny. Ktoś go otwierał. Czytasz moją korespondencję? Co takiego? Nie udawaj, idioty. Ty go otworzyłeś? Ja, pani czuł. Słucham? Otworzyłeś cudzy list? Przepraszam, zdziałałem machinalnie. Proszę mi wybaczyć. Nie do wiary. No, Zgłupiałeś na starość? Od kiedy służący czyta prywatną korespondencję? To niewybaczalne. Dosyć, nie obrażaj go. Nie słyszałeś? Ten idiota otworzył mój Co list. Nie pozwolę go tak traktować. Peter należy do rodziny. Nie wiedział, że list jest do ciebie.